Witam na garażówce. Dziś zajmę się naprawą oryginalnych handbarów do trampka. Czy to się uda? Zobaczymy. Zapraszam na film. Osłony mają już swoje lata, więc miały prawo się zużyć. Plastik, jak widać, jest już taki mocno wyblakły, ale w jednej się też wyłamało tutaj mocowanie tego plastiku i chcę właśnie spróbować to naprawić. Pomysł mam taki, żeby trochę tutaj wyciąć, zeszlifować i wstawić jakiegoś innego plastiku wzmocnienia, wzmocnić to jeszcze żywicą i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najpierw je całe oczyszczę i pościągam tą folię. Muszę to zrobić opalarką, bo jest dosyć mocno to przyklejone. Nie wiedziałem, że to aż tak trzyma, ta folia. Ciężko odchodzi. Gdzieniegdzie idzie łatwo, ale później już jest ciężko, urywa się. Także wezmę sobie to, będę grzał opalarką, pościągam wszystko. Później spróbuję właśnie wkleić ten plastik. Wszystko później wyszlifuję i zobaczę. Może nie wiem, czy to się da spolerować, jak nie, no to może je pomaluję. Osłony są wykonane z plastiku o oznaczeniu PP, czyli polipropylen, jeśli się nie mylę. Jest to dosyć dobry plastik. Zresztą większość osłon jest z niego wykonana w motocyklu. Jeśli chciałbym teraz tutaj dosztukować trochę plastiku, no to bym musiał też mieć taki sam plastik. Z takich grubszych plastików, jakie znalazłem tam w swojej gimeli, no to mam tylko takie coś, ale mam trochę wątpliwości, czy to jest taki sam plastik. Możliwe, że jest, bo jest trochę elastyczny. Grubość mniej więcej ta sama. Teraz mam dwa rozwiązania. Albo dorobię, dotnę tutaj kawałek tego plastiku i go tutaj wmontuję. Wzmocniłbym to wtopionymi drucikami. Druga wersja jest taka, żeby wstawić tutaj takie małe zbrojenie z drutu nierdzewnego i zalać to wszystko żywicą. Później tą żywicę wyszlifuję, nawiercę tutaj otwór i pomaluję. Żywica ogólnie jest bardzo wytrzymała, więc może to zdać egzamin. Spróbuję najpierw tą opcję z żywicą. Jeśli to nie da rady, tam nie wytrzyma, no to będę później może jeszcze kombinował, albo trafią te osłony już po prostu na śmietnik. Przygotowałem sobie taki nierdzewny drucik. Mam zamiar go nagrzać i wcisnąć ile się da w ten plastik. A później zaleję to wszystko żywicą.
Tak udało mi się trochę wtopić ten drut. Mam nadzieję, że to coś tam wzmocni. Czekam teraz, aż ostygnie i zaleję to wszystko żywicą. Przygotowałem sobie już taką foremkę, do której zaraz wleję żywicę. Tam pod spodem mam blaszkę aluminiową. Tu jest ten drucik. A w środek tutaj, gdzie później będzie śruba wchodzić. Na razie wsadziłem taki kołek plastikowy. Później to utnę i rozwiercę. Umieszam teraz sobie dwuskładnikową żywicę i wypełnię tutaj tą przestrzeń. Dobra, ten kołek wyciągnę. Myślałem, że będę miał za mało tej żywicy i mi nie starczy na cały otwór, ale mam jej dosyć dużo tu. Starczy mi spokojnie, także zaleję cały ten otwór, całą tą formę, a później sobie wywiercę dziurę. Muszę rozprowadzić tam jak najdokładniej, żeby tam wszędzie powchodziło w te zakamarki. Będzie trochę grubiej, ale to się zeszlifuje. Lepiej, żeby było za grubo niż za cienko. No i tak to wygląda. Cały ten ubytek jest zalany żywicą. Zostawię to na noc, jutro przyjdę i zobaczę, jak to będzie wyglądało, jak zastygnie. Ale myślę, że powinno być to wytrzymałe. A do uzupełnienia tego ubytku użyłem takiej dwuskładnikowej żywicy epoksydowej. Dostępna chyba w większości sklepów budowlanych. Dobra, to zostawię tutaj, jeszcze się przyda. Narzędzia jeszcze na razie mogę też zostawić. Ale jeszcze mogę się pochwalić. Kupiłem sobie taką malutką siekierkę, może się przyda na jakieś wyjazdy. Przynajmniej w tym roku może nie będę miał problemu, żeby gdzieś tam rozpalić ognisko, żeby narąbać jakiegoś drewna suchego. No i przy okazji jeszcze sobie tutaj uzupełniam wszystko, apteczkę. Tutaj też mam jakąś taką kosmetyczkę jakby. Wszystko to uzupełniam, sprawdzam, czego tam brakuje, żeby mieć wszystko przygotowane już do wyjazdów. Dobra, zostawiam to do wyschnięcia. Zajrzę tu jutro, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jestem z powrotem. Minęła doba, żywica zastygła, jest twarda. Będę rozbierał teraz całą tą moją formę. Zobaczymy, co z tego wyszło. Mam nadzieję, że to odklei się tutaj bez problemu. O, już odeszło. I tak to wygląda. Dosyć grubo jest wylane, ale to dobrze. Ile będę musiał, to tam sobie zeszlifuję szlifierką. Wywiercę później tu otwór w odpowiednim miejscu. No, podoba mi się to jak na razie. Mam nadzieję, że będzie wytrzymałe.
Przeszlifowałem to trochę papierkiem. Tak się prezentuje jedna osłona po potraktowaniu opalarką. No myślę, że jest trochę lepiej chyba niż ta. Nie wiem, czy to robić tak właśnie i później malować, czy jeszcze sam nie wiem, co z tym zrobić. Ale dobra, będę kombinował. Wezmę tą drugą też opalę i spróbuję to może zabarwić tym takim czernidłem do zderzaków, co jest. Potestuję na tym i zobaczę, co wyjdzie. No i niestety dwoiłem się i troiłem, ale za bardzo to nie wyszło tak, jakbym chciał. Jakieś takie plamy są, przebarwienia. Zajechany jest trochę już ten plastik. Nie wiem, czy jedynym rozwiązaniem nie będzie najlepszym może albo to okleić, albo pomalować. No i co tu wymyśliłem? Środek pomalowałem sprayem, próbowałem go okleić tutaj tą okleiną termokurczliwą, ale jakoś mi to nie wychodziło w środku. Okleiłem to na zewnątrz. Wygląda to tak samo jak wcześniej praktycznie. Nie jest jakoś najgorzej. Zamontuję to i zobaczymy w trakcie sezonu, czy coś tutaj z tym klejonym elementem będzie się działo, czy nie. Czy ta żywica wytrzyma. Co będzie, to będzie. I tak już tutaj uratowałem praktycznie chyba ostatni raz te handbary. Montuję, pojeżdżę, zobaczę, co się z tym będzie działo. No to osłony mam już zamontowane. Zamontowałem też wszystkie owiewki, wszelkie plastiki. Także motocykl praktycznie już mam gotowy do sezonu. Pozostaje tylko czekać, aż jakieś ciepłe dni może przyjdą, chociaż na razie się nie zapowiada. Na dworze minus kilkanaście stopni, zima w pełni. I tak się rozpędziłem, że okleiłem sobie tutaj jeszcze tą okleiną ten boczek. Był czarny, jest teraz taki karbonowy. Przynajmniej jest to jakoś tak spójne z tym, co mam z tyłu, już oklejone kiedyś. Tam też mam oklejone te kufry, tylko że kufry już trochę są poobdzierane, ale kufry będą się obdzierać. Jakoś to w miarę myślę, że wygląda. Jeżdżąc zawsze na takie kilkudniowe wyprawy, gdzie chce się być niezależnym, chce się tam mieć swój nocleg, namiot, śpiwór, kuchnię jakąś tam małą, jakieś ciuchy na przebranie, no to zawsze brakuje jednak tego miejsca. Nieważne ile chyba by było kufrów, zawsze prędzej czy później zapełnią się wszystkie. Ja, tak jak teraz jestem spakowany, to mi to w zupełności na wszystko wystarcza, ale dokupiłem sobie jeszcze takie dwa uchwyty na butelkę z wodą. Zawsze dwie butelki więcej sobie mogę zabrać i mam je pod ręką, bo zawsze tej wody też tam czasami brakuje, a nie jestem w stanie zabrać nie wiadomo ile w te kufry.
Zawsze tam mam jakieś 3-4 butelki może wody. Teraz będę mógł sobie zabrać tutaj i mieć ją na miejscu. Nie lubię za bardzo tej wody mieć w tych kufrach. Zawsze się boję, że mi może ta butelka kiedyś pęknąć i coś tam zalać. A tutaj miejsce takie było, że praktycznie woda mi tutaj nie przeszkadza, zawsze mam ją pod ręką. Jakieś takie butelki, nie wiem, 0,75, 3 litrowe tutaj spokojnie wejdą z jednej i z drugiej strony. Zawsze coś tam dodatkowo mogę zabrać więcej tej wody. Uchwyty oczywiście kupione na chińskim portalu. Nie wiem, czy długo wytrzymają, czy nie, z jakiego to jest plastiku wykonane. Jakoś tam może to będzie latać, w końcu się coś tam złamie, ale jak się coś złamie, to zawsze można tutaj później wykombinować jakiś inny uchwyt, przykręcić może to na śrubki. Pojeżdżę, zobaczę, jak to się będzie sprawować. No nic, tylko czekać, aż się pogoda zrobi i można ruszać. Praktycznie już bym teraz mógł wyjechać i jechać gdzieś w trasę. No niestety zima w tym roku jest naprawdę prawdziwą zimą i dosyć długo nas tutaj trzyma w tym garażu. Były już takie lata, że pamiętam w lutym już jakieś tam przejażdżki miałem. No i na dzisiaj to by było wszystko. Niezbyt długi odcinek, krótki, ale już za bardzo nie mam co tutaj robić w tym motocyklu, więc nie wiem, co będzie w następnym odcinku. Na razie to dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia następnym razem. Na razie, cześć!